Układ oddechowy jest odpowiedzialny za wymianę gazową między organizmem a środowiskiem, dostarcza tlen potrzebny do oddychania komórkowego i usuwa dwutlenek węgla będący produktem tego procesu. Składa się z narządów i struktur, które umożliwiają przepływ powietrza do i z płuc. Drogi oddechowe górne. Jama nosowa, cavitas nasi, oczyszcza, ogrzewa i nawilża wdychane powietrze. Wyścielona błoną śluzową z rzęskami i komórkami kubkowymi. Zawiera receptory węchowe. Zatoki przynosowe, sinus paranasales, uczestniczą w rezonansie głosu. Wspomagają ogrzewanie i nawilżanie powietrza. Gardło, pharynx, wspólny odcinek dla układu oddechowego i pokarmowego. Dzieli się na część nosowa gardła, nasopharynx, część ustna gardła, oropharynx, część krtaniowa gardła, laryngopharynx. Drogi oddechowe dolne. Krtań, larynx, zbudowana z chrząstek, na przykład tarczowata, nagłośniowa. Zawiera fałdy głosowe, odpowiedzialne za tworzenie głosu. Funkcja ochronna, nagłośnia zapobiega dostaniu się pokarmu do tchawicy. Tchawica, trachea, rurka zbudowana z chrząstek w kształcie litery C. Przewodzi powietrze z krtani do oskrzeli. Oskrzela, bronchi, rozgałęziają się na oskrzela główne, prawe i lewe, oskrzela płatowe, oskrzela segmentalne. Oskrzeliki, bronchioli, cieńsze rozgałęzienia oskrzeli, bez chrząstek. Kończą się oskrzelikami końcowymi, a następnie oddechowymi. Płuca, pulmons. Budowa płuc. Prawe płuco trzy płaty. Górny, środkowy, dolny. Lewe płuco dwa płaty. Górny, dolny, miejsce dla serca, wcięcie sercowe. Pęcherzyki płucne, alweoli, miejsce wymiany gazowej, otoczone siecią naczyń włosowatych. Cienka ściana umożliwia dyfuzję tlenu i dwutlenku węgla. Mechanizm oddychania. Wdech. Mięśnie międzyżebrowe i przepona kurczą się. Powiększa się objętość klatki piersiowej. Powietrze wpływa do płuc, na skutek podciśnienia. Wydech. Mięśnie rozluźniają się. Klatka piersiowa się obkurcza. Powietrze wypychane jest na zewnątrz. Regulacja oddychania. Sterowana przez ośrodki oddechowe w rdzeniu przedłużonym. Czujniki chemiczne, chemoreceptory, monitorują poziom C O dwa, O dwa i P H we krwi. Odruchy oddechowe, na przykład kaszel, kichanie, chronią drogi oddechowe. Rola układu oddechowego. Dostarczanie tlenu do krwi, usuwanie C O dwa, utrzymanie równowagi kwasowo-zasadowej, termoregulacja, poprzez parowanie wody, ochrona przed patogenami, śluz, rzęski. Komórki odpornościowe.